Cześć, słuchajcie, odświeżyłem sobie rozrusznik, ten, który widać tutaj na waszych ekranach. Chciałem go już składać, ale z dwóch powodów stwierdziłem, że wstrzymam się jeszcze z tym etapem <laughs> prac renowacyjnych, ponieważ po pierwsze nie przyszedł jeszcze nowy szczotkotrzymacz, temu jeszcze w zasadzie nic nie ma, nic nie dolega, ale chciałbym przy okazji, jak już tak daleko zaszedłem, wymienić go razem ze szczotkami na nowy. Oraz z racji tego, a to jest może nawet ważniejszy powód, że to jest tak ciekawe urządzenie, nad którym warto się pochylić chociaż na chwilkę, po to, żeby pokazać Wam, ile tu jest różnych przemyślanych, sprytnych rozwiązań zaszytych, o których wielu z Was, podejrzewam, nie ma pojęcia, że w ogóle tutaj takie sztuczki się stosuje. Po co, na co i dlaczego. Słuchajcie, rozrusznik, czyli urządzenie, bez którego nie funkcjonują nasze dzisiejsze auta. Oczywiście pomijam kwestię hybryd i aut elektrycznych ze względów oczywistych. No nie wyobrażam sobie, tak jak w latach dwudziestych ubiegłego wieku, kręcić korbą po to, żeby rano uruchomić silnik, a jak wiecie, nie da się spowodować, żeby sam z siebie <laughs> zadziałał, ponieważ w czterosuwowym silniku tylko jeden suw generuje pracę, więc trzeba w jakiś sposób dostarczyć temu silnikowi energii, zakręcić nim, żeby mógł samodzielnie podjąć wysiłek w celu dowiezienia nas do pracy, do szkoły, czy gdzie tam chcemy. I do tego właśnie rozrusznik. Rozrusznik jako silnik elektryczny, który spięty z kołem zamachowym obraca silnikiem, powoduje jego rozpędzenie do prędkości rzędu od stu do dwustu obrotów na minutę. To wystarczy, żeby silnik wysokoprężny czy tam benzynowy się uruchomił. Po co poruszam ten temat? Słuchajcie, tak jak wspomniałem wcześniej, jest naprawdę masę ciekawych rozwiązań tutaj użytych po to, żeby tę energię elektryczną zgromadzoną w akumulatorze przekształcić na ruch obrotowy wału korbowego, odpalić silnik. To wiąże się oczywiście z olbrzymim wydatkiem energii. Rozruszniki potrafią osiągać moc według niektórych źródeł od pół do nawet dziesięciu kilowatów, a jeżeli ktoś się orientuje, no to dziesięć kilowatów to jest moc, która <laughs> grubo przekracza zapotrzebowanie typowego domku jednorodzinnego nawet, a gdzie mowa o jednym małym samochodzie. Skąd taka wielka moc w takim małym silniku? Bo jeżeli ktoś ma odniesienie do silników typowo elektrycznych, takich wiecie, który, trójfazowych, które tam na przykład napędzają, nie wiem, jakieś pompy, piły i tak dalej, i tak dalej, no to od razu zwróci uwagę, że dwukilowatowy silnik jest gdzieś cztery razy większy normalnie. Skonstruowany on jest w ten sposób, żeby zabierał jak najmniej miejsca, a jest to możliwe tylko i wyłącznie dlatego, że nie jest on przeznaczony do pracy ciągłej. Jak wiecie, rozrusznikiem kręcimy dosłownie chwilkę. Chwilka ma wystarczyć po to, żeby silnik wystartował i dalej ten silnik już nie musi, elektryczny rozrusznika nie musi się kręcić. Także nie musi ten silnik mieć olbrzymiej obudowy z radiatorami, jak to jest w silniku elektrycznym dużym, po to, żeby się nie spalił. Aczkolwiek znam Osoby, które dokonały takiej sztuki, ale to już były sytuacje typu grubego <laughs> przeciążenia rozrusznika, gdzie silnik nie mógł na przykład wystartować i było kręcone do upadku jeden, drugi, nawet akumulator podstawiony. Także ten rozrusznik nie miał szans się schłodzić przez jakiś tam czas po intensywnym działaniu. Oraz jakieś ekstremalne przypadki kiedyś, kiedyś się zdarzały, słuchajcie, że się tam, nie wiem, <laughs> samochodami typu duży Fiat zjeżdżało awaryjnie na pobocze, kiedy silnik nie chciał odpalić na rozruszniku, wrzucając tam jedynkę i kręcąc do upadłego. Także rozrusznik nie tylko napędzał silnik, ale i cały samochód. Ekstrema. Słuchajcie, takich rzeczy nie robimy. Dzisiejsze auta chyba nawet na to nie pozwolą w większości, więc nie ma o czym mówić. Ale miało być o ciekawych rozwiązaniach. Słuchajcie, yy, siła, jaka jest potrzebna do y, zakręcenia wałem y, silnika, y, jeżeli ktokolwiek kiedyś wymieniał na przykład rozrząd i próbował sobie ustawić tam górny martwy punkt, zaparł się kluczem o śrubę na przykład na kole pasowym i próbował to przekręcić, to zdaje sobie sprawę z tego, jak dużo energii trzeba włożyć w to, żeby tym wałem obrócić. Mamy do pokonania opory tarcia cylindrów, pierścieni, otuleje, mamy opory na samym wale, na panewkach, mamy do pokonania opory ssania, opory sprężania. No generalnie to wszystko musi ten rozrusznik przezwyciężyć po to, żeby nas uruchomić. Także stąd taka moc, ale nawet taka moc nie dałaby rady, gdyby nie kolejna rzecz, jaka działa na korzyść tego rozrusznika, czyli przełożenie siły. Jak wiecie, rozrusznik, albo nie wiecie, silnik będzie kręcił się zawsze z dużą dosyć prędkością. Ta prędkość będzie redukowana przez przekładnię, która tutaj w środku się znajduje, taka planetarka, oraz kolejną przekładnię, którą tworzy ten zębnik, czyli to koło zębate, które napędza koło zamachowe. Jakie to jest przełożenie? Zobaczcie. Mamy tutaj lekkie koło zamachowe ze silnika z automatyczną skrzynią biegów. To już tam szczegół, ale zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Różnicę wielkości tego koła, które tu w tym miejscu za ten wieniec łapane jest tym zębnikiem, oraz wielkości tego kółka. Nie chcę teraz robić tego pokazu, ponieważ raz, że nie zmieszczę tego w kadrze, a dwa, że to są wszystko dosyć ciężkie rzeczy, więc musicie mi po prostu wierzyć na słowo, że przełożenie, czyli ilość obrotów, jaką musi wykonać to kółko na rozruszniku, to kółko zębnika, w celu wykonania jednego pełnego obrotu tym kołem, czyli jednocześnie wałem korbowym, to jest dwanaście. Czyli na dwanaście obrotów, w tym przypadku akurat, na dwanaście obrotów tego kółeczka mamy jeden obrót tego koła. Czy to wystarczy? No nie. Mamy tutaj jeszcze dodatkowe wzmocnienie momentu przy pomocy przekładni planetarnej, a ta z kolei wprowadza jakby kolejny mnożnik, bo te dwie wartości tego przełożenia i tego przełożenia przez koło planetarne, przez przekładnię planetarną trzeba pomnożyć. I jeżeli to zrobimy, no to wyjdzie nam, że około sześćdziesięciu razy, czyli wirnik tego silnika tutaj, rozrusznika, wirnik elektryczny, musi obrócić się sześćdziesiąt razy, żeby wał korbowy tego silnika obrócił się o jeden obrót. No to daje nam dosyć dużą przewagę, zwiększa moment obrotowy i w ogóle umożliwia całe zadziałanie systemu. Żeby jednak to zadziałało, najpierw te dwa koła muszą się ze sobą zazębić, ponieważ one nie są cały czas spięte. Jak widzicie, to kółko zębnika jest wycofane do, do tyłu. Żeby wskoczyło w wieniec zębaty, ono musi się wysunąć. Rozbiorę teraz to szybciutko, pokażę Wam, jak to działa, bo tu jest masę fajnych rozwiązań, które powodują, że to zazębienie jest pewne, występuje jakby za każdym razem i obywa się bez zbytniego zużycia tych dwóch kół zębatych wzajemnego. No dobra, tak to wygląda w środku. Mamy tutaj, co widać na załączonym obrazku, czyli ten nasz elektromagnes, czyli element, który umożliwia w dosyć przemyślany sposób załączenie całego rozrusznika. Mamy tutaj Bendix, czyli takie, wiecie, sprzęgło jednokierunkowe, które też się przydaje. Za chwilę wytłumaczę dlaczego. Mamy wirnik, czyli nasz zasadniczą część naszego silnika elektrycznego z komutatorem tutaj. No i tutaj w środku jest przekładnia planetarna. Jak widzicie, wirnik na końcu jest zakończony kołem zębatym, a tutaj mamy trzy kolejne oraz wieniec i dzięki temu uzyskujemy przełożenie, o którym mówiłem. Łącznie jeden do sześćdziesięciu, czyli sześćdziesiąt obrotów, w tym przypadku konkretnie sześćdziesiąt obrotów tego wirnika daje jeden, jeden obrót na kole zamachowym wału. Dobra, przechodzimy do samochodu, chcemy auto uruchomić, przekręcamy kluczyk, naciskamy przycisk start, jeżeli mowa o naszych kochanych Lagunach. I co tutaj się dzieje? W momencie, kiedy przekręcicie ten nasz kluczyk, ten swój, dochodzi do załączenia elektromagnesu. To jest urządzenie, które wykonuje kilka funkcji i jego konstrukcja podyktowana jest właśnie temu, żeby to zasprzęglenie, o którym mówiłem wcześniej, zębnika z kołem zamachowym nastąpiło w sposób pewny i bez jakichś tam zgrzytów, dosłownie i w przenośni. Do elektromagnesu dostarczony jest dosyć grubym przewodem prąd z akumulatora. Do, ja to mam źle obrócone, do, do tego bieguna elektromagnesu. Tutaj pod spodem znajduje się zwora, która przekaże prąd do tego bieguna elektromagnesu, do tego kołka, a z tego kołka y, przekazany ten prąd będzie dalej na cewki, które znajdują się w stojanie, tak, przez, przy pomocy szczotek, tych, tych, tych węglowych szczotek w szczotkotrzymaczu zamieszczonych, i ten prąd jednocześnie zostanie skierowany na komutator. Teraz co tu się dzieje? W tych cewkach powstaje pole magnetyczne.
Oraz również pole magnetyczne powstaje w każdej z tych cewek, tych pojedynczych jakby uzwojeń na wirniku. Te pola są względem siebie odrobinę przesunięte, więc to spowoduje, że silnik zacznie się kręcić. No, z prądu, jaki przez te przewody płynie, wynika bezpośrednio siła tego pola, no i siła na całym rozruszniku. Także myślę, że ten temat, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób się to kręci w ogóle, mamy załatwiony. Natomiast wróćmy do elektromagnesu, bo tu się dzieją rzeczy arcyciekawe. Żeby elektromagnes uruchomić, podaje się napięcie na ten kołek, ten trzeci malutki. To jest tak zwany styk sterujący. Podajemy zasilanie sterujące, niski prąd, naprawdę niewielki, na uzwojenie tego elektromagnesu, czyli na ten kołek. To spowoduje kilka rzeczy. Przede wszystkim najpierw siła elektromotoryczna, jaka powstanie w tej cewce, spowoduje wciągnięcie do środka, ja to trochę rozbiorę teraz, tego rdzenia. Ten rdzeń zostanie przyciągnięty. Co za tym idzie? Przez tę dźwignię tutaj, na tym kołku, o, jeżeli ten rdzeń ruszy się w tą stronę, czyli do środka cewki, zostanie, no nie, nie chcę mi się teraz tego ładnie złożyć, oczywiście przed kamerą. Okay. Jeżeli ten rdzeń zostanie wciągnięty do cewki, to jak widzicie, ten mechanizm zostanie wypchnięty i zostanie wrzucony między zęby. Ten zębnik zostanie wrzucony między zęby koła zamachowego. Mamy tutaj do czynienia z kilkoma rozwiązaniami, które umożliwiają prawidłowe to zazębienie, bo co w sytuacji, kiedy na przykład rozrusznik w poprzednim, po poprzednim cyklu pracy zatrzyma się w ten sposób, że ząb mógłby uderzyć w ząb. No to wtedy w żaden sposób nie przezwycięży się tej siły, po prostu zębatka nie wpadłaby między zęby, rozrusznik będzie kręcił się w tym miejscu i zgrzytał, tak? Żeby temu zapobiec, mamy w tym urządzeniu wbudowany szereg zabezpieczeń i pierwsze z nich widać tutaj. Jak widzicie, te zęby na końcu zębnika są ścięte pod kątem. To już jest pierwszy sposób na to, żeby jeżeli nie wejdzie dokładnie między zęby na wieńcu, spowodować przestawienie delikatne tej zębatki. Po prostu to zadziała jak, nie wiem, klin, coś w ten deseń. Druga sprawa, jeżeli przyjrzycie się temu ruchowi, to jak widzicie, on też nie jest jakby prosty, tylko taki półobrotowy troszeczkę. Dzięki temu gwintowi o dużym skoku. To też ma na zadanie, za zadanie ułatwić wrzucenie zębnika między zęby na wieńcu. No i trzecia sprawa, jeżeli by te dwie sprawy zawiodły, te dwa zabezpieczenia, tutaj mamy rodzaj takiego amortyzatorka, który troszeczkę się nadda. W momencie, kiedy jednak mimo wszystko wpadłby rozrusznik zębnikiem na ząb wieńca, nie wpadł między zęby, no to Dopiero teraz ten rdzeń przyciągnięty spowoduje dopchnięcie zwory, która tutaj się znajduje. Niestety nie mogę Wam pokazać, no bo musiałbym to popsuć. I ta zwora spowoduje przejście prądu od akumulatora na ten drugi styk, zasilanie rozrusznika i pierwszym kawałkiem obrotu rozrusznik, który tutaj napięty będzie cały czas, pokona ten jakby problem i wpadnie między pierwszy a drugi ząb dokładnie do wieńca. No i zaczyna się kręcenie silnikiem do momentu, kiedy albo system wyłączy zasilanie, albo ty jako użytkownik puścisz kluczyk, albo auto odpali i stanie się to automatycznie. No dobra, wszystko pięknie, ładnie. Kręciliśmy sobie rozrusznikiem z prędkością powiedzmy dwieście obrotów na minutę. Silnik nam odpalił i zaczyna się kręcić tysiąc obrotów na minutę. Pamiętajcie o przekładni, jaką tutaj mamy, jeden do sześćdziesięciu, więc w przypadku, kiedy <laughs> silnik zaczyna kręcić się tysiąc obrotów na minutę, przemnożąc to razy sześćdziesiąt, okazałoby się, że wirnik zaczyna się kręcić, napędzany silnikiem, odwrotna sytuacja, z prędkością sześćdziesiąt tysięcy obrotów na minutę. Nic by tego nie wytrzymało, to by się rozpadło w drobny mak. I dlatego mamy tutaj zaprojektowane kolejne zabezpieczenie. Jest, słuchajcie, łożysko kierunkowe. Yy, działa to w ten sposób, że mogę, jak widzicie teraz trzymam zębatkę, a kręcę wirnikiem, a w tę stronę już nie, napędzać tylko koło zamachowe przy pomocy wirnika. W drugą stronę nie będzie to działało. Silnik będzie się kręcił, kręcić będzie się ta zębatka w drugą stronę, ale nie będzie się ten ruch przenosił obrotowy na, na wirnik. No możesz powiedzieć, że po co takie coś, bo ja mam refleks i zawsze jestem w stanie wystarczająco szybko ten kluczyk wycofać czy puścić klawisz. Niestety tak nie jest. Bez tego rozrusznik długo by nie pociągnął. Także tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Generalnie jeżeli chodzi o mechanikę, chyba wszystko. Zobaczcie, jakie fajne, ciekawe rozwiązania. Także będę musiał teraz sobie to poskładać, przesmarować. Przyjdzie nowy szczotkotrzymacz i będę miał po robocie. A, jeszcze jedna rzecz. Rozruszniki, słuchajcie, bywały dwóch typów. Ten tutaj ma cewki, które znajdują się, przykręcone są w środku, tu w stojanie. I te cewki generują pole magnetyczne, które przesuwa y, wirnik, dzięki temu, że on też generuje swoje pole magnetyczne. I taki silnik nazywamy silnikiem szeregowym, dlatego że ten prąd tutaj dostarczany jest szeregowo przez cewki. Kolejne później jakby ogniwo łańcucha to jest no, wirnik, cewki w wirniku przełączane komutatorem i wraca to później do masy. Także drugi biegun zasilania zawsze masą rozrusznika, czyli tą metalową obudową jest dostarczany. Druga wersja rozruszników, dosyć też często spotykana, aczkolwiek z definicji są to słabsze rozruszniki, nie mają cewek w stojanie, tylko mają magnesy stałe. Także wtedy tylko dwie szczotki są, dostarczany jest prąd do wirnika bezpośrednio komutatorem. W tym przypadku mamy szczotek cztery. Co się dzieje, słuchajcie, jeżeli następują awarie rozrusznika, bo z różnymi problemami możemy mieć do czynienia. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o zużycie, no to zużycie szczotek. Tutaj mamy szczotki węglowe, które stykają się z komutatorem oraz te drugie, które odbierają z komutatora prąd do cewek. Jeżeli te szczotki się zużyją, czyli mówiąc popularnie skończą, będą za krótkie, no to nie będą miały dobrego styku. I tutaj z racji tego, że prądy, które przepływają przez całe to urządzenie, są ogromne, no to to spowoduje iskrzenie, wypalanie tego komutatora, zniszczenie wirnika. Także szczotki raz na jakiś czas, nie jestem w stanie Wam podać interwału, no bo to różnie bywa. Czasami rozrusznik wystarczy na całe życie auta. Jeżeli robicie długie przebiegi i często do tego auta nie uruchamiacie, no to tym bardziej. Jeżeli auto pracuje głównie po mieście, nie wiem, jeździ tym samochodem, strzelam, listonosz, który odpala go sześćdziesiąt razy dziennie, no to to trzeba liczyć się z tym, że te szczotki tak długo nie pociągną. Także to mamy pierwszą możliwą jakby usterkę wynikającą ze zużycia rozrusznika, powodującą, że to się wszystko unieruchomi. Druga sprawa, zużycie w elektromagnesie, co może się wydarzyć? No może się wydarzyć, że tutaj wypalą się styki na tej zworze, której niestety nie widać. Mamy wtedy do czynienia z takim efektem, że słychać, jak klika ten rozrusznik, ale nie obraca. Również może być to spowodowane, taki sam efekt będziemy mieli, kiedy mamy na przykład za słaby akumulator. On jest wtedy wystarczająco mocny, żeby przyciągnąć tę zworę do środka, ale już w momencie, kiedy ta zwora zepnie akumulator z wirnikiem, z silnikiem rozrusznika, no to napięcie i prąd w akumulatorze spada do takich wartości, że to się nie chce kręcić, po czym spada do takiej wartości, że ten magnes po prostu puszcza i mamy wtedy taki efekt klak, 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 klak strzelania, wskazujący na to, że mamy słabiutki akumulator. Nie wynika to wtedy z tego, że jest uszkodzony rozrusznik, ale że mamy na przykład właśnie za słaby, niedoładowany akumulator. W przypadku, gdyby ta zwora się wypaliła, rozrusznik po prostu nie odpali. Kliknie, będzie trzymał magnes, ale prąd nie zostanie przekazany dalej, nie nastąpi ten ruch obrotowy. No i jeżeli chodzi o usterki elektryczne, myślę, że to po, grup, po Z grubsza wszystko. Pozostają nam typowo mechaniczne historie typu zatarcie, sworznia, typu uszkodzenie bendiksu. Wtedy, kiedy na przykład on się nie wycofuje, też mamy taką usterkę, że wtedy silnik jednak kręci <laughs> tym rozrusznikiem, bo coś tu się po, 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 podziało dziwnego. Że myślę, że z tymi rzeczami to już jednak każdy sobie poradzi. No i co? I tyle, słuchajcie, nie? Jeżeli chodzi o rozrusznik, więcej do powiedzenia myślę, że nie ma. Temat chyba wyczerpany w całości. Osoby, które wcześniej nie miały do czynienia z tak mocno na drobno rozebranym rozrusznikiem, myślę, że dowiedziały się kilku ciekawostek. No i o to w sumie chodziło. Dobra, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć.